Co robić, kiedy gram na diamenty w przeciwnej drużynie, a ja jestem brązem i gram z brązami? Takie gry są zawsze przegrane. No jeżeli grasz na diamenta i jesteś brązem, no to raczej przegrałeś. Nie ma rady. Słuchajcie, czat. Tak samo ludzie czasami chcą rady. Ja mam zero pięć, mój cały team ma zero pięć, jest, słuchaj, Noxy zero dwadzieścia pięć. Jak zrobić comeback? No co ja mam powiedzieć? Jak masz zrobić comeback, jak przeciwnicy mają dwadzieścia pięć fragów? Comeback to jest ciężka rzecz i w większości gier się nie comebackuje. Złapali Lee Sina. Okej. E, będę trochę mniej gadał prawdopodobnie w tych grze, czat. Suburban, posłuchaj, może ci się spodobać. E, ale to kiedy indziej. Ej, to jest Zac na topie, lol. Myślałem, że to będzie Lux na midzie, szczerze mówiąc. A czekaj, bo to jest inne lobby. Nie, to jest inne lobby? Nie wiem, co się dzieje. No. Na Vlada to tak mam trochę przypał, szczerze mówiąc. Jak widzicie, nawet jak się tradeował w środku mojej fali, to i tak zrobił mi więcej damage'a niż jemu. Czy opłacało się zmarnować mu dwie summonerki? Podejrzewam, że zgankuje mnie zaraz Jarvan. Będę się trzymał dołu. Wydaje mi się, że powinien być w górnej dżungli.
Okej, nice. Teraz jak nie umrzeć, prawda? Nie, to powinno być łatwe. Jednak. Noxy, pozwolisz, żebym zrobił jakąś kompilację twoich streamów, tak tylko dla siebie bym mógł się trochę poduczyć montażu. Pewnie, Świrek, jeżeli masz ochotę. Jeżeli ci wyjdzie to dobrze, to nie musisz robić tylko dla siebie, tylko możesz to robić za pieniądze. Jeżeli to ci będzie wychodziło fajnie, to jestem gotów zapłacić, żeby widzowie mieli filmy do oglądania. Mm. Mm. Nie, co ja robię? Nie wiem, co kupić. Czad, zgłupiałem przez chwilę. No może nie przez chwilę. Śmieszą mnie ludzie pytający. A, dobra, co do tego montażu, to jak chcesz, to mogę ci dać nawet link do materiału źródłowego, takiego, gdzie będziesz miał w najwyższej jakości i ścieżki, na trzech ścieżkach dźwięk, że osobnie słychać, osobno słychać mnie, osobno słychać jakby grę. Tylko to musisz napisać do mnie na fanpage'u. No to nie, nie wiem, kiedy odpiszę, bo mam, mam historię późnego odpisywania. No jest. Wow. A on dostaje w dupie. Hmm. Niepotrzebny ten... Niepotrzebne ciasteczko.
Ej, ja nie wiem, to jest... Dlaczego coraz więcej ludzi zaczyna pisać o pomoc techniczną? Czat, ja żartowałem z tym, że jestem supportem Lola. Tak naprawdę nie jestem. Jak to dzieje się, że diamenty są najbardziej toksyczne i, że tak powiem, bezmózgie? Dlatego, że e, ludziom ego e, uderza. Myślą, że są bogami. Że są bardzo mocni, nie? Aphelios jest najsłabszym, najsłabszą postacią, w jaką mogę się zmienić w sumie. Jarvan jest blisko. Ale z Lee Sinem powinniśmy dać radę. O, tam jest Jarvan. Oh, fuck. Lecę, lecę, lecę. O, fuck! Trochę za dużo summonerek zużyłem. Na pewno nie musiałem wszystkiego. Możliwe, że nawet flasha nie musiałem, ale nie chciałem ryzykować, wiecie?
Michał M. Daniel. dziesięć złotych. Za trzy wyciszenia za spam banować.
Eee... Wiesz co, Michał? Nie wiem. Dzięki za donata. Jeszcze do końca nie jestem... O, ty świnio. Nie jestem pewien. Nie, nie wiem, za co wyciszasz. Możemy o tym porozmawiać po streamie? Rozumiem, że jakiś spam jest lekki. Wiecie co, normalnie tego nie robię, ale zacznę od duchów. Jakoś w tej grze wygodniej mi było je zbudować pierwsze.
Niedobrze. Na górę uciekaj. Oboje zginą. Nie, oni zabijają. Okej. Wow. Ej, ten botlane jest kozacki. Podoba mi się, jak grają. Ja już spisuję ich na straty. Myślę, że nie ma, że nie mamy w ogóle tutaj nic do roboty. I nagle się okazuje, że w sumie to nie. W sumie, w sumie to oni przeżywają. I rozwalamy wszystkich. Zastanawiam się, ilu by nie siedziało na tyłku w domu, gdyby nie streamerzy. Widzisz, robię swoją część. Pomagam systemowi. Ej, kupię, kupię te Ioniany. Nie, nie wiem. Nigdy tego nie robiłem, ale zobaczymy, jak to będzie działać. Tylko wtedy troszeczkę zmienię build yy, i po Hextechu zrobię maskę prawdopodobnie. Kurde, ale Morello na nich potrzebujemy. Może głupio zrobiłem. Nie wiem, miałem ochotę zrobić yy, Ioniany. Trochę mnie zbejtowała ilość golda. Mnie bardzo łatwo zbejtować na ilość golda. Lubię wydawać całą kasę. Misnąłem E. Mogłem go zabić. Możliwe, że wtedy bym przeżył.
Się zastanawiam. Okej. Troszkę miałem źle ustawione itemy, bo chcę, że Warda chce mieć na zwykłym kaście. Nie na smartcaście. Jak trzymasz <laughs> palce na klawiaturze, tak jak każdy inny. Nie wiem, Q W E. Kciuk na spacji cały czas. A lewy palec na kontrolu. Nie lubię grać na Zaka i Jarvana, bo musisz stawiać wardy w takich dziwnych miejscach, nie? Nigdy nie wiesz, kiedy to bydle nie przeskoczy ci za ścianę. Patrzcie, jaki on jest tanki w ogóle. Okej, okay, wiecie co? Spróbuję pobiec na topa. Jako Lee Sin będzie mi chyba najłatwiej. Hmm. Czy mogłem zabić obu? Nikogo nie trafiło siarką. Nie skoczy. Jakby skoczył, moglibyśmy go zatrzymać. Siema Noxy, długo cię oglądam, ale w sumie nigdy nie trafiłem na streamka. Ostatnio też mniej streamowałem. Ale to dlatego, czat, że strasznie mnie wkurzają lagi w LoLu. Nie grałem w LoLa, bo zawsze jak go włączam, to laguje. Ja muszę grać w takich wcześniejszych godzinach, nie? Dzisiaj jak zacznę lagować, też prawdopodobnie wtedy skończę grać w LoLa. Ja albo skończę streama, albo w coś innego pogram. Jakby wkurzają mnie cholernie te serwer lagi. Chcesz mi powiedzieć, że małym palcem naciskasz Q? Mazi? Lol. Nie sądziłem, że ktoś tak robi. To się wydaje bardzo niewygodne.
O, tak blisko było, prawie mi zabrał. Powinniśmy grać na Drake'i. Ej, my mamy Nasusa w tej grze. Szybko, to jest bardzo ważny smok. Zabijają? Zabijają. Ej, a w sumie e, Zac to tragiczny pik na Nasusa. Nie wiem, kto pierwszy pikował. Siema, mam pytanie, jak wybierasz Irelię na mida, gdy chcesz nią zagrać, czy gdy na przykład nie, gra, nie grasz na niewygodne enemy midlane? Wiele razy grałem Irelią na niewygodne midy. E, w sumie nie mam jakichś tak... Kiedy gram Irelią? Jak gram na A D K, to jest powód, żeby piknąć Irelię, ale czasami pikuję jakby bez powodu. Rozumiesz, że mam ochotę po prostu na Irelię. Jeżeli gram na przykład na Zeda, to mogę piknąć Irelkę, bo to, tą linię gra się po prostu, no, dosyć przyjemnie. Kończymy? Chyba nie. Nie wiem, recalluje się ten. Nie wiem, czy oni będą defić. Może nie będą. No ta dalej defi. Dobra. No jak jeszcze, jak jeszcze Jhin wstał. Myślałem, że poddają. Czy też ci nie działa profesor? Okej, też mi nie działa. Myślałem, że to tylko u mnie problem. Pewnie A P I Riotu znowu się zepsuło. Czy granie na free kamerze jest lepsze? Tak, jest dużo lepsze, bo widzisz wszystko. Gdzie jest koci jej toxi partner? A nie wiem. Jakieś kocie sprawy załatwię. Zaczęło się robić trochę cieplej, to yy, zmieniła swoje, powoli zmienia swoje ulubione miejsce na yy, ten, miejsce pod oknem. Tam siada sobie na słoneczku i się grzeje. Czy grałeś w Dark Souls? Tak. Przez jakieś pół godziny. A potem je usunąłem.
No powiem szczerze, Dark Souls chyba nie dla mnie gierka. Wiesz, widziałeś, że jak na fontannie odpalisz soczewkę, to widać nowego Fiddla? Nie, nie widziałem, nie, nie wiedziałem. Co wy? <laughs> Oni mają, oni mają Heralda? Serio? Czy on się właśnie shealował? Zmienił runę, okej. Czy tylko ja biję? To wierzę, a reszta mojego teamu się boi. Dobra. O, przeżył. Lol, na takim lowku. Okej, nice. Czy zmieniłeś jakieś ustawienia w grze od trzech lat? Film o ustawieniach? Tak, i wypuściłem zaktualizowany film o ustawieniach w ostatnim roku. Zastanawiam się, później chyba też coś zmieniłem, ale nie pamiętam co. A jaki dziwny skin w ogóle do Lee Sina. Ostatnio Nerwa mówił na swoim streamku, że branie inhiba przed dwudziestą to zasadniczo błąd. Wiesz co, wiesz coś na ten temat? Nie wiem, czy się zgodzę z tym, że branie inhiba to jest błąd. A tutaj chodzi o to, że wtedy ta linia się permapuszuje w stronę przeciwników. Teoretycznie mogą ją sfrizować, ale, ale zastanawiam się, czy to jest prawda. Bo to ci otwiera drogę do bardzo wielu obiektywów.
<laughs> Ej, Vlad na początku gry napisał Neeko Field S. <laughs> Ej, to jest super. To jest ekstra śmieszne. I to w damage Neeko <laughs> autofield.